Zrezygnowaliśmy z wszelkich flag niepolskich, w tym rosyjskiej, białoruskiej, serbskiej. Nie ma żadnych flag niepolskich na naszym zgromadzeniu dzisiaj i to publicznie oświadczam. Oburzony Wojciech Olszański zwrócił uwagę Wajdzie, a Wajda zamiast po swojemu wykonywać swój fach ogłupiacza, postanowił złamać opór i tak powstał polski jeździec Wojciech Olszański, który od tego czasu już cały czas walczy z systemem.
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! To my, to my, Polacy! To my, to my, Polacy! To my, to my, Polacy!
Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski!
Siostry czerskie pierwsze niosą flagę.
Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Roman Dmowski, wyzwoliciel Polski! Rodacy! Rodacy!
Wojciechu, nasz głos! Tu jest Polska, a nie sześciokolorowy Bantustan! Nie ma zgody na amerykańską dyktaturę anormalności. Niech będą przeklęci po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Amen! Niech to amen ryknie trzy razy. Niech będą przeklęci po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci. Amen! Amen! Amen!
Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina! Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina! Chłopak się
Tu jest Polska, nie Ukropol! Tu jest Polska, nie Ukropol!
Szanowni Państwo, jesteśmy na marszu Dmowski na Zamek. Przełamujemy najstraszliwsze okowy zniewolenia. Idziemy jako wolni ludzie po władzę, po dobro, piękni, krocząc przeciw złu, brzydocie i krzywdzie narodowej. Idziemy razem, różni ludzie, o różnym pochodzeniu, jeżeli chodzi o sprawy polityczne, odmienni, jeżeli chodzi o urodę, Gusty i upodobania, ale jest z nami wybitny polski artysta, rzeźbiarz, magister sztuki Bartłomiej Kurzeja, który podniósł kwestię piękna, które walczy z brzydotą, piękna, które pokonuje brzydotę, brzydoty, która ucieka przed pięknem. I dzisiaj niesiemy piękne popiersie Romana Dmowskiego. Niesiemy je na zamek jako króla, jako wspomnienie wielkiej chwały Polaków, którzy mieli wspaniałych króli, którzy mieli różne sytuacje polityczne, decydowali o losie świata.
Tu jest Polska! Nie Izrael! Tu jest Polska! Nie Izrael!
Wszystkiego. Czas skończyć z tymi łajdakami. W Sejmie, w Senacie, w rządzie i w samorządzie. Koniec. Mówię wam dzisiaj, wy antypolacy. Wy jesteście skończeni. A my Polacy przejmujemy władzę.
Tak jest i w końcu ich rozliczymy.
Tak, czas najwyższy. Czas najwyższy. Chciałby się zaśpiewać, zamiast będą wisieć
No dokładnie.
Co kamratko?
Goły w Wielkiej Polsce.
Weronika, tak?
Tak.
Wilk z Podlasia, jakby co.
Super, świetnie, miło mi bardzo. Bardzo mi miło. Żaden pejs nie będzie rządzić nami, bo my jesteśmy Słowianami.
Żaden pes nie będzie rządzić nami, my jesteśmy Słowianami. Żaden pes nie będzie rządził nami, my jesteśmy Słowianami.
Chodźcie z nami, z Polakami! Chodźcie z nami, z Polakami!
Zachwiały się potęgi świata, potęga masłowska ustępuje i oto wstaje wielki smok z Dalekiego Wschodu, a Polska winna trwać wiecznie, tak jak powiedział Witos i tak jak to zrealizował Roman Dmowski.
Niech wam ręka przed ciosem nie zadrży, kiedy ten cios trzeba będzie wyprowadzać w imię Jezusa Chrystusa i słowiańskiego Boga jestem. Jesteśmy na tej ziemi od tysięcy lat i nic tego nigdy nie zmieni. Przyjęliśmy Chrystusa, bo jest jednym z nas, bo był jednym z nas. To nie jest własność Watykanu, to nie jest własność biskupów, to nie jest własność papieży, to jest człowiek!
Zwyciężymy, bo jest Bóg z nami! Bóg z nami! Nadchodzi dzień zwycięstwa! 250 tysięcy na Wołyniu i 300 tysięcy po zakończeniu II wojny światowej. Dosyć! Dosyć! Nie do umierania!
Dosyć!
Nie do umierania stajemy z bronią! Z bronią staniemy, żeby przynieść śmierć wrogom naszym! Śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć!
Najwyższy czas, ale najwyższy czas, żeby tą hołotę polskojęzyczną pogonić z mojego kraju, mojej ojczyzny, bo Polska to jest moja ojczyzna i nigdy nie pozwolę sobie, żeby takie draństwo, które przez 30 lat okradało naród polski, mówiło nam, jak mamy żyć. Zobaczcie, co się dzieje. Jak tylko patrioci upomną się o własną ojczyznę, o miłość do ojczyzny, o godne życie w ojczyźnie, w Polsce, to z automatu jesteśmy wrzucani do więzień, do aresztów i sądzeni. Ja mam 8 spraw karnych.
Sparszywiała nam Polska nasza! Raczysko rozlało się po naszym ciele! Ale to nie znaczy, że umrzemy. Trzeba nas zabić!
Niech żyje wolna Polska!
I mało tego, nie wystarczy nas zabić. Trzeba nas przewrócić i trzeba nas zakopać. Nie ma zgody na koniec Polski. Nie ma zgody na żadne Unie. Nie ma zgody na śmierć za cudze interesy. Murem za polskim mundurem, za żołnierskim mundurem, za policyjnym polskim mundurem, za mundurem Straży Granicznej, za mundurem Straży Pożarnej. To wszystko są nasze chłopaki i nasze dziewczyny.
Oto czas, kiedy dzieci uczą starców, co to polskość jest. Nie zginiemy z takimi dziećmi.
Kamraci rodacy, gromadzimy się tu na pamiątkę triumfu nad naszymi wrogami, którego 24 czerwca 1919 roku dokonał Roman Dmowski. Jego misja dziejowa nie polegała na walce z bronią w ręku w dosłownym tego wyrazu znaczeniu, jednak stoczył on zwycięski bój o polski interes narodowy. Pole bitwy obejmowało nawet najdalsze krańce świata tam, gdzie rozbrzmiewała polska mowa ludzi zmuszonych opuścić ziemię ojców. Oręż natomiast stanowiła idea zawarta w jego własnych słowach, których wcielanie przez nas w życie jest warunkiem wyzwolenia się spod jarzma, które zniewala nasz naród. Pozwólcie, że je teraz przytoczę. Jesteśmy Polakami. To słowo w głębszym rozumieniu wiele znaczy. Jesteśmy nimi nie dlatego tylko, że mówimy po polsku, że inni mówiący tym samym językiem są nam duchowo bliżsi i bardziej dla nas zrozumiali, że pewne nasze osobiste sprawy łączą nas bliżej z nimi niż z obcymi, ale także dlatego, że obok sfery życia osobistego, indywidualnego znamy zbiorowe życie narodu, którego jesteśmy cząstką, że obok swoich spraw i interesów osobistych znamy sprawy narodowe, interesy Polski jako całości, interesy najwyższe, dla których należy poświęcić to, czego dla osobistych spraw poświęcić nie wolno. Jesteśmy Polakami, to znaczy, że należymy do narodu polskiego na całym jego obszarze i przez cały czas jego istnienia, zarówno dziś, jak w wiekach ubiegłych i w przyszłości. To znaczy, że czujemy swą ścisłą łączność z całą Polską, z dzisiejszą, która bądź cierpi prześladowanie, bądź cieszy się strzępami swobód narodowych, bądź pracuje i walczy, bądź gnuśnieje w bezczynności, bądź w ciemności swej nie ma nawet poczucia narodowego istnienia. Z przeszłą, z tą, która przed tysiącleciem dźwigała się dopiero, skupiając koło siebie pierwotne, pozbawione indywidualności politycznej szczepy, i z tą, która w połowie przebytej jej drogi dziejowej rozpościerała się szeroko, groziła sąsiadom swą potęgą i kroczyła szybko po drodze cywilizacyjnego postępu. I z tą, która później staczała się ku upadkowi, grzęzła w cywilizacyjnym zastoju, gotując sobie rozkład sił narodowych i zagładę państwa. I z tą, która później walczyła bezskutecznie o wolność i niezawisły byt państwowy. Z przyszłą wreszcie, bez względu na to, czy zmarnuje ona pracę poprzednich pokoleń, czy wywalczy sobie własne państwo, czy zdobędzie stanowisko w pierwszym szeregu narodów.